Dzień dobry, witajcie ponownie. W dniu dzisiejszym mamy do zaprezentowania tego oto Mini Coopera. Jest to pięciodrzwiowa wersja z silnikiem o pojemności 1.5 i automatyczną skrzynią biegów. Moc tego samochodu to 134 konie. Auto w pięknym niebieskim, błękitnym kolorze. Czarne alufelgi, czarny dach. Również tak jak widzicie, te słupki są czarne, także bardzo fajnie to wygląda, nadaje mu sportowego charakteru. Auto sprowadzone przez nas ze Stanów. Jest po pełnej konwersji na Europę. Z tyłu oczywiście pomarańczowe kierunkowskazy. Języki polskie w menu, w zegarach. Tak samochód prezentuje się dookoła. Ma przebieg 66 tysięcy kilometrów. Nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Auto przygotowane do rejestracji z kompletem dokumentów, opłacona jest akcyza. Jeśli chcecie, możemy to auto zarejestrować i dopiero Wam sprzedać. Natomiast jeśli nie jest to konieczne, możecie kupić od nas już z kompletem dokumentów i będziecie wtedy pierwszymi właścicielami auta w Polsce. Ok, zajrzyjmy do środka, zajrzyjmy pod maskę. W środku piękna, niezniszczona, skórzana tapicerka. Wszystko jest w idealnym stanie, samochód jest jak nowy. Oczywiście elektryczne szyby razy 4. Samochód robi naprawdę ekstra wrażenie. Auto od niepalącego kierowcy. W środku, jak i z zewnątrz jest po prostu jak nowe. Tak jak widzicie, jest duża nawigacja, automat. Kanapa z tyłu wygląda, jakby nigdy nikt na niej jeszcze nie siedział. Przyciemniane szyby. Bardzo fajne auto miejskie. W porównaniu z wersją trzydrzwiową jest tutaj sporo większy bagażnik. Także duże zakupy albo jakiś weekendowy wyjazd jak najbardziej wchodzi w grę tym samochodem. Ok, zobaczmy jeszcze raz w środku.
Tak jak widzicie, wszystko w języku polskim. Tarcze zegarów wymienione również na wyskalowane w kilometrach. Jeśli chodzi o zawieszenie, układ jezdny, nie ma żadnych luzów, żadnych stuków. Auto świeżo po przeglądzie. Ok, zapalimy światła awaryjne, zobaczycie tylne kierunkowskazy. W samochodzie nie musi zupełnie nic robić. Tarcze, klocki, wszystko w stanie idealnym jak nowe. Opony, dobre 80% bieżnika. U nas na miejscu no, auto możemy załatwić dla Was leasing albo jakieś inne formy kredytowania. Także zapraszamy do oględzin, zapraszamy na jazdę próbną. Link do naszej lokalizacji znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy Was codziennie od 9 do 17, w sobotę od 9 do 14. I dla przypomnienia na sam koniec. 1.5 benzyna, 134 konie, automatyczna skrzynia biegów, 66 tysięcy kilometrów przejechane i macie auto w idealnym stanie. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na kolejne filmy.